Sławcio, powiedz mi, czego chciałbyś teraz najbardziej? Chcesz wrócić do domu? Do dziewczynek, tak?
I głowa do góry. Pięknie, pięknie to robi.
Mała.
Gdzie ty sobie spacerujesz?
Do Alinki, do Patusi, do Adrianka, do Maksia.
Bądźmy razem w rozwoju i każdym uśmiechu. Bądźmy razem w pomaganiu tym, którzy zostali uwięzieni we własnym ciele. Bądźmy razem nawet w najmniejszym kroku do sprawności. Bądźmy razem, kiedy inni mówią, to niemożliwe. Bądźmy razem w tworzeniu wymarzonego neurośrodka, miejsca najnowocześniejszej rehabilitacji neurologicznej. Bądźmy razem w drodze do zdrowia i szczęścia tych, którzy potrzebują Twojej pomocy. Przekaż 1,5% podatku. To Twoja chwila na pomaganie.
Razem możemy więcej!